Cześć. Dziś mam dla Was prototyp gry The Dark Quarter, gry, która będzie na Kickstarterze już dwunastego kwietnia i ta kampania będzie trwała do piątego maja. Jest to gra zrobiona przez Lucky Duck Games i Van Ryder Games. To jest prototyp i jest to gra dla starszych graczy. Tutaj na pudełku mamy szesnaście plus, bo są przekleństwa, jest morderstwo, no dzieje się sporo. Także młodszym widzom radziłabym teraz wyłączyć. Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty i jesteśmy w Nowym Orleanie. Pokażę Wam fragment aplikacji, to jak ta aplikacja działa, więc kilka spoilerów tutaj będzie, ale nic wielkiego, nie zaspoiluję całej historii, która tutaj się dzieje. No ale przejdźmy do gry. Gra The Dark Quarter działa trochę na zasadzie Destinies, trochę na zasadzie Chronicles of Crime, czyli mamy swoją postać, ta postać ma swoje statystyki, mamy karty, mamy kości i to tutaj bardzo przypomina właśnie, um, Destinies, gdzie mamy różne, um, umiejętności i na tej samej zasadzie rzucamy kośćmi i sprawdzamy, czy nam się udało wykonać dany test, czy nie. Jeżeli chodzi o podobieństwo do Kronik Zbrodni, no to tutaj wiadomo, mamy morderstwo, jest to gra detektywistyczna, jest to ko- pełna kooperacja, no i mamy kartę z kodami Q R do ska- do skanowania przez aplikację. Jest to gra typowo właśnie prowadzona przez aplikację, więc jeżeli takich gier nie lubicie, no to niestety, ale ta gra Wam się nie spodoba, ale jeżeli jesteście fanami um, Kronik Zbrodni, jeżeli jesteście fanami Destinies, to The Dark Quarter na pewno, na pewno Wam przypadnie do gustu. Jest bardzo intuicyjna, łączy w sobie najlepsze cechy tych właśnie dwóch gier. Przyjrzyjmy się trochę bliżej temu, co mamy na stole. Do wyboru mamy cztery postacie, ale tutaj Wam pokażę dwie. Jest to Winter Mullins i Constance Moreau. I tymi postaciami graliśmy właśnie w ten scenariusz. Matt grał jako Winter Mullins, a ja grałam jako Constance Moreau. Um, tutaj możemy wybierać sobie wszystko na zasadzie, w jaki jest wasz ulubiony kolor, czy jest to zielony, czerwony, żółty, czy fioletowy, czy przeczytać sobie historię tych bohaterów z tyłu ich płytek i zobaczyć, na czym to wszystko tutaj polega. Ustawiamy sobie statystyki tak, jak nam mówi aplikacja na samym początku. Każdy zabiera ze sobą dwie kości i jedną kość um, do testów, a pozostałe kości mamy gdzieś w zapasie. Mamy też karty startowe i tutaj takie karty są podzielone właśnie na kategorie kart startowych, które mają S-kę i reszta ma numer jeden. I to jest oczywiście tylko prototyp do pierwszego scenariusza, więc tego na pewno będzie dużo, dużo, dużo więcej. I w tym scenariuszu wybieramy sobie jedną z tych kart startowych jako nasz specjalna, specjalną umiejętność. I patrzymy na nazwy tych kart, na to, co one robią, ponieważ pozostałe karty, niektóre E, mają takie wymagania, żeby mieć e, na przykład tę kartę Quick Thinking, musicie najpierw mieć Street Smarts, także musicie zastanowić się, jakie karty chcecie najpierw mieć, bo później będziemy właśnie płacić punkty doświadczenia, żeby sobie takie karty dokupić. Każdy z graczy również otrzymuje taką oto e, miniaturkę swojego bohatera. Ja ich jeszcze nie pomalowałam, mimo że myślałam, że pomaluję do momentu nagrywania wideo, ale stwierdziłam, że chcę na gorąco Wam nagrać tutaj, na, na czym ta gra polega zaraz po skończeniu tego scenariusza, e, więc jeszcze ich nie pomalowałam, ale na pewno się za to zabiorę i pokażę Wam tego efekty. Tutaj mamy wszystkie żetony, które nam będą potrzebne do rozgrywki. Mamy żetony miejsc, żetony N P Cs, czyli Non-Playable Characters, czyli osób, które w tej grze będziemy spotykać i z nimi rozmawiać. Tak jak w Destinies mamy miniaturki, tak tutaj mamy takie, e, żetony i w sumie te żetony są ok. No nie muszą być plastikowe mini, żeby to robiło wrażenie, bo to nie o to tutaj chodzi. Te żetony mają być widoczne i mają właśnie sprawiać tylko funkcję, e, jakiejś dawania nam informacji, czy po prostu bycia w tej grze przez kilka minut i potem wypadają z planszy, więc po co marnować na to plastik. Tutaj jest główna plansza tej gry, czyli mapa Nowego Orleanu i są jakieś tam do niej przypięte różne, e, miejsca, także to one są wszystkie tutaj dość randomowe. Jeżeli dokładamy nowe miejsce do mapy, to jest to a, ciemna pineska, a jeżeli je potem już, e, eksplorujemy, to ta pineska obraca się na drugą stronę. Wszystko nam mówi aplikacja, co i jak trzeba zrobić. Tak jak wspominam, cała gra jest właśnie prowadzona przez aplikację. Aplikacja pokazuje nam, jak ustawić nasze płytki bohaterów, jak wybrać karty, kiedy rzucać kośćmi, jakie wybieramy testy. Wszystko jest naprawdę bardzo jasno objaśnione. Do tego mamy też właśnie lokacje, które będziemy odkrywać na planszy. One wtedy tworzą takie, e, miejsca typu na przykład czyjś dom, gdzie możemy chodzić po pokojach i odkrywać różne rzeczy, trochę tak jak w Posiadłości Szaleństwa. Do tego zdobywamy różne karty i zdobywamy karty z dwóch stosów. Jest to stos opowiadania, stos historii, czyli taki, który będziemy tutaj dokładać do naszego, e, inwentarza i on tutaj coś nam daje, jeżeli chodzi właśnie o, e, progres tej historii. I są karty z drugiego stosu, które będziemy po prostu zużywali w trakcie rozgrywki, e, żeby pokonać jakieś testy, żeby dodać sobie jakieś punkty, albo żeby na przykład kogoś przekupić. E, różne rzeczy będziemy robić z tymi kartami, e, i wszystko tylko i wyłącznie zależy od nas. Punkty X P zdobywamy wspólnie i decydujemy, kto jaką kartę może sobie na przykład ulepszyć. E, możemy takie punkty wydać też, aby, e, odświeżyć sobie kość, ale te punkty również kumulujemy na koniec każdego scenariusza, bo te scenariusze są połączone w kampanię. I na koniec takiego scenariusza będziemy mogli wydać takie punkty, żeby sobie właśnie ulepszyć tutaj statystyki, patrząc na to, ile punktów trzeba wydać. Także trzeba zawsze się zgodzić na to, kto na co wydaje dane punkty. O wykonaniu nie będę tutaj dużo mówić, bo to jest prototyp, ale no jednak wspomnę, że jak na prototyp, to to jest świetnie wykonane. Te miniatury są naprawdę nieziemskie. Szczególnie tutaj moja ulubiona miniatura Barona, bo to jest, to jest coś niesamowitego. Jest świetnie naprawdę zrobione, jak na prototyp szczególnie. Kości są dobrej jakości i grafiki są naprawdę, wszystko jest super. Jeżeli chodzi o atmosferę, no to jest mroczna.
I naprawdę mroczna. Tutaj jest kult, tutaj są zabójstwa, tutaj się leje krew, tu jest dużo, dużo, dużo przekleństw. Czasami może nawet aż za dużo. Um, I no niestety, ale to nie jest na pewno gra dla wszystkich, jeżeli właśnie o to chodzi. System tej gry, tak jak wspominałam, przypomina bardzo właśnie połączenie Destinies i Kronik Zbrodni i to nam się bardzo podoba. My się do tego systemu bardzo przekonaliśmy. Kroniki Zbrodni u mnie rosły dość wolno, jeżeli chodzi właśnie o, o moje uczucia do nich, ale z kolei Destinies bardzo szybko mi przypadły do gustu i to bardzo mi te Destinies przypomina i bardzo nam się to podoba. Ta gra nie jest trudna, tutaj naprawdę nie ma wielu zasad. Jeżeli graliście w poprzednie gry Lucky Duck Games typu właśnie Destinies, typu Kroniki Zbrodni, to bardzo szybko się odnajdziecie w tym świecie. Trochę nawet może to przypomina Posiadłość Szaleństwa właśnie tym, jak ta rozgrywka przebiega i tematyką i tak dalej, chociaż tutaj nie ma Cthulhu ani nic takiego, no to jednak e, trochę, trochę jest to podobne. Ten pierwszy scenariusz zajął nam około dwóch godzin, razem właśnie z przeczytaniem zasad i z zapoznaniem się z tym, jak to wszystko działa. Także to nie jest najkrótsza, najszybsza rozgrywka, ale no wciąga rzeczywiście i chcieliśmy do samego końca zagrać i no graliśmy do dość późnej nocy, także naprawdę jest to bardzo wciągające. Ja jestem po, po raz kolejny super miło zaskoczona właśnie e, kaczkami, które wydają takie świetne gry i ja, ja rozumiem, że to jest gra prowadzona przez aplikację i nie wszystkim się to spodoba, ale też nie wszystkim musi oczywiście, to nie jest gra dla wszystkich, jeżeli właśnie chodzi o jej tematykę um, i to, do kogo ona jest skierowana, ale jeżeli lubicie mroczne klimaty, jeżeli nie przeszkadzają Wam aplikacje w grach, jeżeli graliście w Destiny, graliście w Kroniki Zbrodni i chcecie czegoś więcej, to The Dark Quarter jest naprawdę świetną pozycją. Gra wchodzi na Kickstarter już dwunastego kwietnia i kampania potrwa do piątego maja. Także miejcie oczy i uszy szeroko otwarte. Na razie.